Witam was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mamy szóstego grudnia. Mikołajki, jedziemy się spotkać z Kubą, pójdziemy na jarmark. Słuchajcie, przyjechaliśmy już na Stare Miasto. Kuba był pierwszy, bo ja się spóźniłam. Idziemy teraz na jarmark, ale planem też jest taras widokowy. Muszę się przywitać.
Siemanko, siemanko, cześć widzowie, witajmy. Okej.
Bo będziemy robić szmaj ze szmaj, tak?
Szamaj ze szmaj.
A potem jest w planach ten taras widokowy.
Chciałem powiedzieć, że jest tak zimno, że po prostu aż mi uszy odmarzają.
Strasznie jest zimno. My powinniśmy kupić sobie dzisiaj rękawiczki.
Rękawiczki.
Świeczkę, która się powinna palić, jak będziemy szli.
Tak.
Zbliżamy się do jarmarku świątecznego. To jest twój pierwszy jarmark, czy nie?
Um, ja już byłem w Kopenhadze.
Tak? I co tam robiłeś?
Tak, tak. Mega spoko było. Ogólnie jakby byłem w Szwecji e, i zac- e, zahaczyliśmy Kopenhagę, bo stamtąd mieliśmy lot.
A kiedy to było?
Tydzień temu.
O, zajebiście, czy to jest...
Więc było mega nice, ale chciałbym właśnie zobaczyć tutaj też ten jarmark w Warszawie, ponieważ szczerze to ja chyba nigdy nie byłem na jarmarku w Warszawie.
Czyli to będzie twój drugi jarmark? Dobra.
Tak, a twój który?
Ale gdzie ty? Mój pierwszy, ale w ogóle gdzie to jest ten jarmark?
Patrz, to są łyżwy są. To idziemy na łyżwy.
Idziemy na łyżwy? Słuchajcie, nie mamy planu takiego bardzo konkretnego, ale my chyba po prostu pójdziemy na łyżwy.
Tak. To jest świetny pomysł.
Czy będą mieli w ogóle y, ro mój rozmiar buta?
Myślę, że może być ciężko. Ile? czterdzieści pięć?
czterdzieści jeden! <laughs> Idziemy na to lodowisko?
Okej, dobra. No ja bym poszedł, ale najpierw to co?
A umiesz jeździć na łyżwach?
Najpierw jemy, czy... No, dobra. Ja może na lodowisko może jednak najpierw.
Dobra. To idziemy na lodowisko, zapraszamy serdecznie na połamanie nóg. Idziemy się dowiedzieć, jak wygląda. Nie, tutaj można kupić, dawaj.
Boże, ale żebyśmy się nie połamali, wiesz?
A połamiemy się, myślisz?
Nie wiem.
Chyba że będzie ten jeden rajdowiec z łyżwiarz, wiesz, który?
Tak, tak, wiem.
To wtedy się połamiemy. Ale tak to myślę, że będzie w porządku. Poszliśmy w końcu na to lodowisko, które wymyśliliśmy pięć minut temu. I teraz pokażemy wam...
A jest zimno.
Trzymaj, ja robię pokaz. Uwaga. Mam tak, albo to się skończy źle, dawaj zrobimy kółko. Albo to się skończy źle, <laughs> albo to się skończy dobrze. Nie wiem, czy e, bezpieczne jest w ogóle jeździć z tą kamerą, ale że co?
Bo przyciągamy to, co się boi, to czego się boimy, pamiętajcie.
Właśnie, więc bądźcie odważni, ryzykujcie, tylko nie połamcie sobie nóg.
Ryzykujmy. <laughs> Tutaj już.
Dobra. To będzie twoja karta.
No. Wracasz ją sobie. Gdzie jest ta karta teraz? Nie ma jej.
Tutaj.
To jest moja karta, uwaga.
Dobra, dobra.
O shit, to jest ta karta.
Jesteśmy na jarmarku i będziemy testować teraz wszystko, co się tutaj znajduje na tym jarmarku, więc nie możemy się doczekać. Mmm. Zimny. No jest vibik Zakopower.
Jest vibik, ale oceniam takie cztery na dziesięć.
Ja daję szóstkę, bo dobra żurawina.
No, żurawina dobra, ale właśnie czuć bardziej żurawinę niż oscypka.
Mhm. To był oscypek, teraz będzie kiełbasa. Nałożę sobie tylko tu tak.
A nie, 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 z ryja, z ryja jeszcze raz, a z ryja jeszcze raz.
Nie, nie, nie. Mmm. Zimna.
Zimno.
Ale dobra. Tutaj, tutaj um, osiem na dziesięć. Ale spokojnie, już zaraz to jakoś się tego pozbędziemy. Boże, wiedziałam, żeby go nie ubierać po prostu, no. Ty, ale jaki w ogóle ten? Jak to z plastiku? Normalnie patrz.
Widzisz od razu. Jak nowe.
Dobra, słuchajcie, yy, wracamy po krótkiej przerwie, bo musiałam wymyć futro. I teraz testujemy kanapkę ze smalcem.
Mmm. Kanapka ze, ze, ze szmalcem. Ze szmalcem. To jest kanapka ze szmalcem. Jak?
Mhm. Mhm.
No, no. Czekamy na zdania.
Dobre bardzo.
A coś więcej?
Mm. Smalczyk ok.
Cztery. O. O kurde.
Dobra.
O.
Dobra, ja chcę jeszcze jednak.
Aha. No. dziewięć na dziesięć.
To było dobre. Zgaga is coming.
Ale było spoko. Najbardziej chyba kiełbasa, nie?
Ale w ogóle...
Najlepsza.
Ale to jest dobre światło, widzisz?
Idziemy dalej, po coś słodkiego jeszcze.
Bo już tak, zjedliśmy, popiliśmy, nie, nie piliśmy nic, żadnego picia nie było napoju, żadnej lemoniady, żadnego cydru z imbirem, żadnego w ogóle sytuacji takiej.
Nie. Trzeba... Aha.
Ej.
Pogrzańca.
Grzaniec, myślisz, a jak się na, ten nas wytnie tak?
Nie wytnie.
Nie?
Na jednego na spółę wypijemy.
Jezu, a może jakąś herbatę? Albo, ja wiem, co, wiesz, wiesz co bym zjadła? Gofra?
No.
Albo jakąś lemoniadę?
To dawaj. Dobra, to możemy, no.
Ale możemy też grzańca, bo to tradycja, prawda?
Można.
Eee, ale co chciałam powiedzieć?
Spróbować.
Eee,
Właśnie przed chwilą wyryłabyś głową przed chwilą o schody.
tak, właśnie przed chwilą właśnie w schody bym weszła, bym wylądowała na sorze, ale nie o tym. Poczekaj, coś chciałam powiedzieć. A, że idziemy jeszcze zobaczyć inny jarmark, który jest tutaj na tym drugim starym mieście jakby, bo nie wiem, jak to się nazywa. Więc Stare Miasto dwa, zapraszamy was serdecznie, idziemy zobaczyć.
Stare Miasto dwa.
Zobaczcie w ogóle, to są widoki. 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 Słuchajcie, spotkaliśmy Teams, e, pośmialiśmy się, spróbowaliśmy kołacza zakalca. Mm, fajnie było, teraz czekamy na pieczonego kurczaka, tak? To jest? Co to było?
E, to jest tak, e, ten, sprężyna pieczony kurczak się nazywa.
Dobra, więc jesteśmy mega ciekawi. Tam stoją, tam, o, tam, tam stoją, <laughs> tam stoją tinziaki. Dobre to czy nie?
No właśnie chciałem powiedzieć, że jest średnio, bo jest zimne.
Średnio, bo takie zimne, ale wyszło z mega gorącego oleja i nie było nawet chwili, żebyśmy tego poczekali, aż to wystygnie. Jest mega zimne, więc nie wiemy, co zrobić, ale jesteśmy teraz na takich owocach w czekoladzie, więc będziemy to wszystko testować, a potem pojedziemy do apteki po Renigastin.
O, <laughs> i potem, jak się nazywa?
Po węgiel.
Po węgiel.
No. Kuba, ty chcesz czy nie?
To? Nie, to jedz.
Uwaga, test na żywo.
Truskawka to jest.
Mmm. Dobra, kwaśna, lubiąca.
Kwaśna?
Mhm.
Jak byłam na fest festiwalu, były takie.
Żartujesz?
Mhm. Weź sobie jedną.
Boję się, nie wiem.
Dobra, naprawdę, mega dobre, mięciutkie.
Bo zjadłem tyle rzeczy, że naprawdę trzeba będzie zaraz ranigas. Dobra, ty jedz. Jak już nie będziesz mogła, to...
Już nie mogę.
<laughs> Tak potrzebowałem to usłyszeć. Patrz, ja nie wiedziałem, że tutaj też jest jarmark. Po prostu szok. Pa pokaż widzom, że w tu trzeba iść od Zygmunta jakby.
Mm. A, właśnie. Idźcie sobie tak, od Zygmunta w lewo, na jarmark. Choinka już stoi, choinko ma, choinko ma.
Oj, Katali.
Mm, ale tam jest taki duży misiek, ciekawe czy kosztuje sto złotych za zrobienie zdjęcia.
Ale dobra.
Mówiłam, że dobre. Mówiłam ci, że dobre.
Mega dobra.
No, a ciekawe jakby kosztował, Boże, jakby smakował banan, co?
Banan by smakował naprawdę
Banan w czekoladzie. Mm, pyszne.
bananowo.
A zobaczcie tego misia. Jezu, przewróci się zaraz. Słuchajcie, to by było na tyle. Kończymy tego vloga. Byliśmy wszędzie. Czy jedzenie było w porządku? Sami zobaczycie, oglądajcie do końca. Musimy tutaj wrócić za tydzień, no bo jeszcze inne rzeczy po prostu będziemy robić. Ale już jestem tak najedzona, że mi tak boli brzuch. A i coś jeszcze chciałam powiedzieć, że chcieliśmy wejść na taras widokowy, ten tam na górze.
I co? I nic, ponieważ trzeba gotówka.
Nie mamy gotówki, ale dziesięć złotych.
Gotówkę trzeba.
Ja nie wiedziałam, że w Warszawie takie miejsca jak taras widokowy dziesięć złotych, lodowisko dziesięć złotych, łyżwy, a ogólnie jest darmowe.
Mhm. dziesięć złotych no.
No zajebiście. Wszystkiego dobrego, pa!
Polecamy.
Polecamy!